Witamy serdecznie w programie Zimne Dranie, programie nadawanym z Zakopanego, z Wielkiej Krokwi. Michał Korościel, kłaniam się, w studiu są goście niezmienni Igor Błachut oraz Jakub Kot.
Dzień dobry.
Dobry.
Pierwszy raz w życiu widzę cię w biało-czerwonym szaliku, w związku z tym pierwsze pytanie, komu go ukradłeś i drugie, jak czuje się ofiara?
Nie, ale zwróć uwagę, że on nie jest do końca biało-czerwony, bo to nie jest taki szalik do machania na meczu repry, tylko to jest mój klubowy.
Mhm. Twój klubowy, więc reklamujesz się za darmo w naszym programie, który oglądany jest przez miliony widzów.
Kultowym, tak. No ale weź pod uwagę, że to ja pompuję oglądalność tego programu, także coś za coś.
To prawda. To prawda, jak ja zacznę pompować oglądalność, to sobie będę przynosił swoje gadżeciki. Nie. <laughs> Panowie...
Jestem ich ciekaw, szczerze mówiąc. Nie?
<laughs> Panowie, jesteśmy po weekendzie w Zakopanem, którego sponsorem była liczba, cyfra bardziej dwa. Jakubie, drugie miejsce w sobotę, drugie miejsce w niedzielę. Wiem, że nie powinniśmy narzekać, bo w piątek bralibyśmy w ciemno. Ale wziąwszy pod uwagę okoliczności, no chyba można zakląć siarczyście.
Na czemu dwa? No trzy. Trzy konkursy, bo piątek, sobota, niedziela. Trzech ekspertów w studiu. Czemu dwa?
Ekspertów to też duże słowo.
A równie dobrze jeden, bo dzisiaj jeden i jedna dziesiąta, a wczoraj jeden punkt.
O właśnie.
Także wiesz, to magia liczb jest nieubłagana.
No. Którego bardziej szkoda?
Kacpra.
Kaspra bardziej szkoda? Ka A co on tu robi? Czekaj.
Ja tu przyszedłem, nie mam mikrofonu, ale tu jest, ale tu jest specjalne, wyjątkowe wydarzenie.
Czekaj, masz, czekaj.
A, jaka piękna odzież.
Ale to, Igor, dla ciebie.
No chyba zwariowałem.
Z okazji twoich pięknych, wspaniałych urodzin, proszę bardzo, żeby plastron startowy z imieniem, nazwiskiem, drużyną.
Ojej.
Wow, pokaż go do kamery, pokaż go do kamery, Igor. Proszę Państwa, ta pięćdziesiątka to dlatego, że Igor skończył pięćdziesiąt lat i mówiąc szczerze, nie znam nikogo starszego. Nikogo.
Znam jednego jeszcze, ale to nie ważne.
<laughs> Igor, wszystkiego najlepszego. Wzruszyłeś się teraz.
Troszkę tak.
I bardzo dobrze. <laughs> Takie, takie było nasze założenie. pięćdziesiąt lat, z czego czterdzieści ze skokami narciarskimi.
No i miejmy nadzieję, że nie zanosi się na szybki koniec, także.
Nie, nie zanosi się.
Ale ja wam powiem, nie jedziesz z Igorem?
Proszę?
Wracasz z Igorem do Warszawy?
Nie, nie wracam. Znaczy zależy, jak się skończy ten program.
To żałuj, bo wiem, co ma w bagażniku. <laughs>
<laughs> To mogę, mogę, mogę to je,
Zweryfikuj plany, bo warto.
Możesz rozważyć, tak. Tak.
mogę rozważyć. Panowie, wróćmy do tego, co działo się w ten weekend w Zakopanem. Którego dnia bardziej szkoda? Gdzie zwycięstwo było bliżej? Bo ja wam powiem, jaka jest moja perspektywa. Dzisiejszego szkoda bardziej, to znaczy niedzielnego, bo Dawid miał gigantyczną przewagę. W sobotę to my goniliśmy, a tutaj on był goniony.
O tym, no, raz goniliśmy, raz uciekaliśmy. Tam było bardzo, bardzo równo, na styk ta, ta rywalizacja. Oczywiście przy założeniu, że w ostatniej grupie skacze Dawid, który skacze lepiej od Stefana Krafta. Dzisiaj wyszło inaczej. Dzisiaj Stefan Kraft w ostatniej serii miał, miał rewelacyjny skok, wylądowany pięknie, sto czterdzieści pięć i pół z takim telemarkiem. Rzeczywiście przyjemnie się na to patrzyło.
Ech, ale wiesz co, żal nie żal, bo wczoraj lepsi sportowo byli Austriacy o ten punkcik.
Aha.
Dzisiaj uważam, że Dawid nie był gorszy sportowo, tylko, tylko że no tak się złożyło, jak się złożyło.
Na bank nie był gorszy sportowo.
No, skoro sam Granerud taki, wiesz, no, facet po wygraniu Pucharu Świata to raczej skacze do góry z radości, się cieszy i pokazuje wszystkim, wow, jest, jest super. A on był taki, mam wrażenie, zmieszany wręcz. Znaczy to, to trochę...
Wiedział, że Hannawalda spotkało. <laughs>
Chciał przeprosić, że wygrał.
Chciał, tak jakby chciał przeprosić, że wygrał, to wiesz, no śmialiśmy się z Markiem, że czas powrócić do tej pięknej zakopiańskiej tradycji i go tutaj <laughs> śnieżkami najlepiej z kamieniem w środku obrzucić. Ale nie, no miał świadomość, że no tyleż jego zasługi doskonałych występów też, no bo to nie, nie dostał za darmo tej wygranej, ale też i, i pecha Dawida. No jeżeli sam facet mówi w wywiadzie, że jego zdaniem nie powinno zapalić się zielone światło w momencie, kiedy Dawid był puszczany, no to w ten sposób przyznaje, że w normalnej rywalizacji zapewne Dawid by tę przewagę utrzymał. Może mniejszą, może większą, ale, ale byłby z przodu.
Wiecie co, ale w życiu musi być równowaga. Jak Dawid tutaj skoczył w tym wielkim finale, ostatni skok, to mi się przypomniało Seefeld, gdzie Dawid wygrał życie. Był dwudziesty siódmy po pierwszej serii i został mistrzem świata, bo jemu wiało dobrze, a reszcie wiało źle.
No to nie zupełnie że wiało, tylko nam zaczęło gęsto,
Jak...
Sypać.
gęsto padać śniegiem.
Tak, no...
I pamiętam Jędrka Zaryckiego, jak patrzył na tą skocznię, patrzył na niebo i robił tak. Doskonale wiedział, co się za chwilę będzie działo, jak chłopcy jeden po drugim lecieli na stracenie.
Tak, no ale coś Dawid od losu tak czy siak dostał, a dzisiaj coś mu zabrało, także wychodzi na zero, mniej więcej.
Dokładnie tak, natomiast ja zwrócił uwagę jeszcze na jedną rzecz. Parę godzin temu tutaj nie było mowy o żadnym skakaniu.
Mhm.
Odbyły się dwie serie i było wiadomo, że będą loteryjne warunki. To było wiadomo, jak chcemy robić konkurs, to nie będzie równo. I nie było równo. A mimo wszystko czterech najlepszych chłopaków z Pucharu Świata i tak te miejsca rozdziela między sobą. Co by było, gdyby Dawid trochę podzielił los Piotrka, który troszkę zepsuł skok, trafił na złe warunki i nawet nie wchodzi do drugiej serii. Wtedy mówimy o tragedii, bo nie wiem, Granerud obejmuje prowadzenie, Dawid poza trzydziestką. Tu i tak mamy Dawida na drugim miejscu. I tak wczoraj jest drugie miejsce. Ja tu, tu stał prezes Steiner na tym miejscu. Może przesiąknąłem takim zdroworozsądkowym myśleniem dzięki temu, więc jakby
Mhm.
Bo to jest miejsce prezesów.
twardo stąpając, twardo stąpając po ziemi, uważam, że cały weekend, biorąc pod uwagę prognozy, jakie były i tak niekorzystne, gdzie mamy wczoraj drugie miejsce w drużynie, mamy dzisiaj Dawida na drugim miejscu, mamy i, i tak fajne zawody, bo te skoki Graneruda w drugiej serii, Krafta w drugiej serii, naprawdę fajna reklama skoków, a że było niesprawiedliwie, no to było wiadomo, że tak będzie.
<laughs> Było niesprawiedliwie rzeczywiście, ale wiecie co, mnie ten dzień też uczy takiej pokory i wstrzemięźliwości, bo jak tutaj staliśmy, nieważne kto tu przyszedł w studiu, to mówił, jak odbędzie się jedna seria, to będzie super, że jakby, że strasznie wieje, o rety, co to będzie? Później odbywają się dwie serie, okej, w trochę loteryjnych warunkach, ale widziałem bardziej loteryjne. Generalnie nawet jak strasznie wieje i łeb urywa, bo tak tutaj było, to nie można wydawać jednoznacznych sądów.
Można, ale po co, prawda?
<laughs> Czy wiesz co, widz lubi radykalne tezy, a my jesteśmy od dostarczania mu tych tez.
Ale Igor siedział w budzie. Nie, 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 nie chodzi, że miał łatwiej, ale my tu siedzieliśmy i Igor, uwierz mi, że w trakcie zawodów było całkiem okej. Pięć minut po, w trakcie dekoracji, tak po prostu wiatr się chwilę schował tam za góry, za Tatry, wstrzymał się na te zawody, powiedział, dobra, macie dwie godziny, a resztę wracam.
Nie no, widziałem, co się w trakcie dekoracji stało.
I dosłownie wyszli na podium, no jak piznęło wiatrem, to po prostu my żeśmy się tych stolików trzymali.
No,
To było niewiarygodne, że po prostu wytrzymało.
no to, to wy się trzymaliście stolików, a, a tam widzieliśmy, co się działo z realizatorem, który miał wypuścić hymn i chyba, nie wiem, mu się rozsypało to wszystko na moment, także
Tak, ale i tak jeżeli chodzi o wypuszczanie hymnów zagranicznych, to my jesteśmy w czołówce, bo wiecie, co się dzieje z polskimi hymnami za granicą.
no, no są takie, mają nie, nie, nieortodoksyjne brzmienie czasami.
A widziałeś panów, co trzymali tą ściankę za, za
Oryginalnie.
Tak, tak, tak.
tym?
Tak.
To to byli bohaterowie, bo tam normalnie się działo tak.
Wiesz, jeszcze powiałoby mocniej, to tych chłopaków z podium by zwinęło, bo umówmy się, że to nie są kulturyści, także tam nie za ciężcy.
Przemysław Czarnek dzisiaj był wręczającym jedną z nagród i o ile pan prezydent Andrzej Duda, który wręczał nagrodę zwycięzcy, został przywitany przez publikę spokojnie, żeby nie powiedzieć wesoło, o tyle Przemysław Czarnek no, dostał dość porządnie i myślę sobie, że to, co się dzieje na trybunach, kiedy pojawiają się politycy, to jest dobry wyznacznik nastrojów społecznych.
Pewnie tak, ale no, no i co, no pobuczeli chwilę i coś się stało w związku z tym.
No nie, no nie, ale ja, ja się zawsze tym politykom dziwię, bo oni są często wygwizdywani.
No, no tak, no bo, bo się sami wystawiają na strzał, ale,
Już o, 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 odpuśćmy tego Czarnka. Sami się wystawiają. Dlaczego oni się proszą o to? Ja tak gdybym był politykiem się schował gdzieś, wiesz.
ale słuchaj, no, no <laughs> spróbuj kiedyś, nie?
Spokojnie.
Znaczy, może zakończyć naszą znajomość, ale, ale, ale wydaje mi się, że to jest wkalkulowane w zawód, tak jak skoczkowie muszą się liczyć z tym, że im powieje z przodu, z tyłu, no tak polityk może się liczyć z tym, że raz mu zaklaszczą, a raz go wygwiżdżą, no taka robota, no.
Nie, daj spokój. Bo właśnie dlatego nie próbuję. <laughs> Dobrze.
No ale po co się tu pchał, no? Ja, ja nie gwizdałem, ale...
Właśnie,
No,
No bo,
takiej reakcji oczekuję. Po co się tu pchał? Ty, ty tutaj zdroworozsądkowo, po co się pchał?
no, nie no, sorry.
bo ja jestem na miejscu prezesów, to wiesz.
Minister sportu rozumiem, ale edukacji, no...
Minister edukacji? No bo edukacja poprzez sport.
Dobra, wybiegnijmy do tego, co się będzie działo za tydzień. To będzie Sapporo.
Tak, to dobrze. Ja, ja tematy polityczne lepiej, żebym nie ruszał, więc...
Mm.
Pięciu biało-czerwonych się tam zaprezentuje, nie będzie szóstego. Próbowałem Kubę już wmanewrować w mini aferę w związku z tym. Czy tobie odpowiada ta piątka polska, czy wziąłbyś szóstego?
A kogo? Znaczy już tam są Sapporo właściwie.
Już właśnie ktoś mógłby zostać, jakiś Pilch mógłby zostać.
Na kontynentalu. No tak. No mógłby, ale nie zostanie.
No właśnie, nie wykorzystujemy pełnej puli.
E, <clears throat> dotychczasowe starty, wyjąwszy dzisiejszy, e, kiedy to zakwalifikowało się pięciu zawodników do drugiej serii i nie było wśród nich Piotra Żyły, e, wskazywałyby na to, że czy wykorzystamy tę pełną pulę, czy nie, to efekt punktowy i sportowy będzie podobny.
I tym, proszę Państwa, kończymy. Tym kończymy, zapraszając na kolejne skoki w Eurosporcie, do playera, wszędzie. Oglądajcie Zimne Dranie i następny przystanek to Sapporo. Jakub Kot, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Igor Błachut, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Michał Korościel, kłaniamy się, pozdrawiamy.